Na placu Piłsudskiego w Bolesławcu dowódca 23 Pułku Artylerii jednostki odpowiedzialnej za sformowanie i przygotowanie 34. zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego KFOR, pułkownik Paweł Świtalski pożegnał kontyngent przed całym stanem osobowym jednostki.
Panie generale, dowódca 23. Śląskiego Pułku Artylerii, pułkownik Świtalski melduje. Pułk do uroczystego pożegnania żołnierzy 34. zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego w Kosowie. Dzisiaj pożegnamy w tym gronie żołnierzy tych, którzy tą gotowość do wyjazdu na misję osiągnęli. Chciałbym w tym miejscu przede wszystkim wyrazić swoje podziękowanie tym, którzy przybyli na naszą uroczystość.
Na uroczystość przybył m.in. dowódca 11. Dywizji Kawalerii Pancernej generał dywizji Jarosław Mika, przedstawiciel dowódcy operacyjnego rodzajów sił zbrojnych pułkownik Robert Skowroński, dowódcy jednostek i instytucji wydzielających żołnierzy do składu kontyngentu oraz władze samorządowe i wielu innych gości. Nie zabrakło także rodzin żołnierzy.
Po podpisaniu protokołu kontyngent 34. zmiany PKW KFOR oficjalnie przejdzie w podporządkowanie Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych z podporządkowania Dowódcy Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych.
Kieruję siły i środki wchodzące w skład zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego KFOR w Republice Kosowo do wykonywania zadań mandatowych w rejonie operacji zgodnie z etatem 34. zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego w siłach międzynarodowych w Kosowie. Rozkaz podpisał
Pułk baczność!
dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych generał broni Marek Tomaszycki.
Pułk spocznij!
Tradycyjnie wyjeżdżającym na wojskową misję wręczono symbole jednostki i regionu. Delegacja 34. zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego KFOR otrzymała z rąk dowódcy pułku pułkownika Pawła Świtalskiego, wicestarosty bolesławieckiego Mariana Haniszewskiego oraz prezydenta Bolesławca Piotra Romana flagi jednostki, powiatu i miasta.
Pułkownik Paweł Świtalski.
Pierwsza grupa żołnierzy wyjechała w rejon misji 17 maja.